Ciii, połuję na kółki. Dam, dam, dam! Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Nitek. Dzisiaj gramy w Betrayer od Black Powder Games, które składa się z byłych pracowników firmy Mono... Monolith. Monolith kojarzyć możecie lub nie z takich tytułów jak Fear, czy też No Lives Forever. I właśnie weterani, którzy gdubali przy tamtych grach, postanowili wrócić, czy też <laughs> spróbować wrócić w glorii i chwale i uszyli nam Betrayer. Betrayer już od jakiegoś czasu był dostępny w formie wczesnego dostępu, natomiast kilka dni temu, zdaje się, miał premierę. Nie pamiętam teraz dokładnej daty, natomiast słyszę, że ktoś tutaj struny głosowe sobie... <laughs> struny głosowe sobie szarpie, tudzież ma niezmiernie wielki problem w krzaczkach, co tylko oznacza dla nas bardzo dobrze, bo zaprezentuję wam formę rozgrywki, która jest trzonem. Trzonem rozgrywki w Betrayer, chociaż może nie takim trzonem, natomiast na pewno jednym z jego filarów. No, głównie jest tutaj postawiony jednak element na eksplorację tych siedemnastowiecznych terenów, gdzie też stało się coś okropnego i nikogo nie ma po, oprócz zombie konkwistadorów, <laughs> których możecie właśnie zobaczyć. Jeden jest tutaj, widzę, drugi jest tam. Oj, trzeba się trochę cofnąć, żeby nie zawołać ich wszystkich. Jest trochę skradania, aczkolwiek styl waszej rozgrywki zależy tylko i wyłącznie od was. Gra posiada dość obszerne tereny, które możecie zwiedzać. Tu wszędzie możecie sobie podążyć, możecie sobie iść, pozwiedzać, zobaczyć tutaj ambonę, wpaść tutaj do szopy, <laughs> do osady, sprawdzić, czy ktoś żyje, <laughs> popukać się w głowę, bo przecież wiadomo, że nikogo tam nie ma pewnie. <laughs> Natomiast, no, gra jest otwarta. Możecie iść gdzie chcecie, jak chcecie. Nie ma tutaj jakiegoś specjalnie trzymania za rączkę, aczkolwiek są wspomagacze tego kierunku waszej podróży, co wam zaraz pokażę, tylko spróbuję go tutaj, o Jezus Maria, odesłać, ale słyszę ich tyle, <laughs> że trochę boję się ujawnić. Widzę, że jest ich tutaj trzech. O, tu jest czwarty, dobra, dobrze, że spojrzałem. Jak to bywa w takich grach, przeciwnicy nie reagują na to, że ich kolega na przykład bym ściągnął tego z przodu i on by zareagował na to, że tego tutaj nie ma. Bardziej zareagują na to, że jakaś strzała minęła mu się z głową. A! <laughs> Krzaczki! O kurde! Ale bym wyszedł. To byśmy mieli teraz. Dobra, jesteśmy tak trochę zza drzewa. Dobra. Skradając się należy oczywiście pilnować tych podmuchów wiatru. O, kurde! O! O! Spadam, zauważyli mnie. A, skubany! <laughs> Miałem taki przebłysk, taki w ogóle, co by było, gdyby ten wiatr teraz nie zawiał w ogóle, czy on mnie faktycznie usłyszy? No i niczym Han Solo w powrocie Jedi nastąpiłem na jakąś gałązkę i faktycznie skurczysyn obrócił się w moją stronę. <laughs> Natomiast możemy ich też zajść od tyłu i machnąć szabelką, co właśnie postaram się teraz zrobić, żeby zaserwować mu taką lewatywkę, która oczywiście pozbawi go tchu. Będzie tak znakomicie wykonana! A! <laughs> Udało się! <laughs> I to robimy w dzień! Natomiast jest jeszcze element, który pokażę wam za chwilę i to jest element nocny. W tej nocy, za każdym razem, kiedy dotrzecie do... do obozu, który akurat jest akurat kawałek od nas w tym przypadku, bo my jesteśmy tutaj, to jest taki mini obóz, ale tutaj nie ma nic ciekawego tak naprawdę. Natomiast w tym obozie prawdopodobnie jest dzwon, który po uderzeniu przenosi nas właśnie no, na drugi element gry w nocy. W nocy dzieją się cuda i dziwy, które zresztą zobaczycie za niedługo. A! Nie trafiłem, ale nie zauważymy. Fuck! <laughs> Teraz się nie dziwię, że nie skończyłem ostatniego levelu w Rambo. <laughs> Zaraz wam opowiem o tych brzęczących dźwiękach. O Jezus, tam jest jeszcze jeden. Nie, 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 podejdź. A! A! Udało się. Jechany, jeszcze drugi. O, nie zauważył mnie, ale fart. O kurde, jednak reagują na to, że kogoś mu sprzątnąłem sprzed oczu. A! A! Ha, ha, udało się! W związku z tym odblokowaliśmy tą lokalizację, aczkolwiek, tak jak mówiłem wcześniej, nie ma tutaj tego najważniejszego, nie ma tutaj przełącznika między tym e, światem dziennym a światem nocnym. Natomiast zwróćcie uwagę, że mam zdrowie, które się nie odnawia. Dostałem strzała, nie odnowiło się to zdrowie. Jestem w związku z tym taki delikutaśny. Potrzebuję pić wodę, niczym rasowy koń, wodę z beczki, które, jest, które są rozmieszczone po świecie i oczywiście też tą wodę do bukłaka chowam, w związku z tym mam zawsze przy sobie kilka apteczek. Widać to w prawym dolnym rogu, tam są znaczniki, ile tych apteczek posiadamy. W związku z tym, jeżeli będziecie czuli się ranni, zawsze można załyczyć, no i wtedy człowiek, jak to za, po załyczeniu, czuje się trochę lepiej. W każdych wioskach, które będziecie mijać, mimo tego, że są opustoszałe, jest dość dziwnie zrealizowany element handlarza. Handlarz to tak naprawdę stoisko, w którym możecie kupić sobie nowe przedmioty, takie jak na przykład właśnie te czarmy, o których chciałem opowiadać w ekranie inwentory, które ulepszają nam trochę postać. Jest to taki tyci, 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 tyci. O kurde, ktoś mnie zauważył! A! What the fuck? Co to było? A tu żeś jest! Jaki tutaj zapłonął do mnie uczuciem! A, <laughs> co to było w ogóle? Tego się nie spodziewałem. Natomiast te, te czarmy, które macie, które sobie zakupicie, ja akurat mam jeden, powodują odrobinę dźwignięcie statystyk, znaczy dźwigają odrobinę statystyki i tak możecie na przykład przeładowywać szybciej, możecie mieć więcej zdrowia, et cetera, et cetera. Nie ma tego jakoś specjalnie dużo, nie trzeba tego jakoś specjalnie też pilnować, natomiast to faktycznie ten lód gdzieś tam wypada i nasza postać robi się coraz bardziej mężna i fajniejsza. Jeżeli chodzi o samo umieranie w grze, jest tutaj kara niczym w Dark Souls czy też samym Diablo, mianowicie kiedy umrzecie, kiedy was ktoś pozbawi oddechu, zostawiacie wszystkie graty, które mieliście na sobie w miejscu, w którym padliście. I teraz waszym zadaniem po każdorazowo po śmierci, oprócz tego, że wszyscy się zrespili na nowo, jest oczywiście dotarcie do tego miejsca, żeby te graty odzyskać. Kiedy tego nie dokonacie, wszystko przepada. W związku z tym obudzicie się z ręką w nocniku i z posikanymi spodniami, bo kiedy przyjdzie uzupełniać jakieś <laughs> rzeczy w ekwipunku, jak na przykład strzały, czy też kule do muszkietu, no to nie będziecie mieli waluty, żeby te przedmioty wykupić. No i wtedy jest jeszcze gorzej, bo no, musicie się już wtedy gibko przekradać i pozbawiać wszystkich życia. Natomiast no, w nocy, zobaczycie, rozgrywka wygląda zgoła odmiennie i tam bez amunicji po prostu iść się nie da. Chodź tutaj, robaczku. O, skubany. Dość specyficzny jest sam model walki, ponieważ <laughs> posiadając łuk, muszkiety i dziwne pistolety, których przeładowanie trwa wieki, <laughs> to nie jest zwykłe naparzanie, no trzeba się tutaj nakombinować i te walki faktycznie potrafią przystworzyć masę problemów, wyzwalają też fest dużo emocji i naprawdę jest wtedy ostro i gorąco. Wspominałem też o tych dźwiękach, które cały czas słyszycie. Te dźwięki kierują nas na właściwe drogę, do właściwych miejsc. W tym przypadku jest to brzęcząca skrzynia. Jest to element dość bzdurny, no bo tutaj tak naprawdę polegamy na głosach w naszej głowie przez <laughs> zebrane ucho, które wygrzebaliśmy z ziemi i niestety nie żartuję, chociaż brzmi to bzdurnie. Natomiast jak widzicie, też nie ma na kompasie absolutnie żadnego miejsca, które zazna- mamy zaznaczone, oprócz tych z, miejsc, które wyswobodziliśmy z rąk zombie konkwistadorów. <laughs> Tam też już jak widzicie na górze miejscówka ta jest zaznaczona i tak naprawdę jest to nasz jedyny punkt orientacyjny. Tymczasem widzę też, że gdzieś tutaj w pobliżu czai się beczułka z wodą. Widzicie, na kompasie jest teraz krzyżyk, a jeżeli nie wiadomo gdzie iść, można posłuchać właśnie rzekomych głosów. Akurat byłem tak ustawiony, że głosy pochodzą, wydobywają się z tamtej strony, gdzieś między drzewami siedzą duchy przyjazne, które sobie tam harczą, no i my oczywiście musimy tam podążać. W menusach na samym początku gry można włączyć ułatwienie dodatkowe, ponieważ jeżeli nie chcecie polegać na własnych uszach, czy też tych z ziemi, można za każdorazowo przy użyciu tych głosów, bo można robić to co chwilę, zaznacza się ten kierunek na kompasie, w związku z tym jest trochę łatwiej, ale jak ktoś nie lubi wyzwań, może tak zagrać. Ja natomiast sobie nie powłączałem tych ułatwień, do których też zaliczam to, że przeciwnicy mogą zadawać trochę mniejszy damage. Tak naprawdę to są ustawienia defaultowe. Ja tutaj klepnę ten grób tylko. Gdzie jest krzyż? Okej. Podeszliśmy do obozu, którego widzieliśmy na mapie. Tego akurat nie było. <laughs> Natomiast no, zorientowaliście się już, że jestem trochę dalej. Um, jak widzicie, kolejna porcja... O kurde, to jakiś hardkorowy... Nie, to jest zwykły zombie. Okej. Konkwistadorzy sobie tutaj łażą, panoszą się tutaj gibko, no i to jest ten obóz, który byśmy chcieli bardzo wyswobodzić, ze względu na to, iż pozwala nam przejść na mroczniejszą stronę, o której wcześniej tyle gadałem! O kurde, to jednak jest hardcore koksu! O, chodź do tanga. Ja idzie.
Ale idzie też jego kolega! Okej. <laughs> Okay. Nope. No i zrobiło się już trochę gorzej. <laughs> O kurde, jeszcze mi wygarnął któryś. Fest. Więc a! Grunt to pozostawać w ruchu, aczkolwiek można się zorientować bardzo szybko, że e, ci Hiszpanie nie są wcale tacy głupi. E, to Rzymianie są a! Głupi i jak widzicie, <laughs> nawet ten zombie rzuca tymi kamieniami w miejsce, gdzie przewiduje. A kurde, biegnie do mnie! <laughs> No stary, cofaj się. Gdzie on jest? Eee, to on? No. Pewnie zaraz mi wyjedzie tutaj z kamiorem. No coś się dziwnego stało. Zabili go chyba przez przypadek, a nie mnie. Każdym... A! Ale mu źle z oczu patrzyło. Nie mam apteczki! O kurczaki. Przypomina to teraz trochę Far Cry'a, w którym wyswobodzaliśmy obozy. No nie jest to tak naprawdę tak aż dynamiczne przez ten um, dziwny, to dziwny, no oryginalny tak naprawdę system walki. A, bo ze świecą szukać! A no! <laughs> Dałem radę! Reload! Nie mam amunicji, god damn it. Nie jest wcale tutaj tak prosto, jakbyśmy chcieli, żeby było. <laughs> O kurde. Tak, to o czym mówiłem, zanim zniknął ten koleś z kamieniami, to to, że zombiaki są dość przewidującymi bestiami i potrafią celować w miejsce, gdzie tak naprawdę będzie... A, za chwilę! Krapiszcze. W związku z tym trzeba być cały czas w ruchu, poruszać się, żeby on po prostu miał problem z wycelowaniem, niczym air, ale te strzały nie padają często. Natomiast są dość śmiertelne, no i ta walka oczywiście nabiera rumieńców. Natomiast teraz przejdziemy do tego trybu nocnego, który specjalnie dla was przygotowałem trochę wcześniej, niczym Makłowicz w swoim programie do gotowania, żebyście nie musieli czekać i oglądać, jak biegam tutaj po stepach akermańskich, ale zanim do tego przejdziemy, tym, których razi w oczy ta oprawa graficzna, pokażę suwaczek, który diametralnie zmienia charakter tej gry, aczkolwiek też chyba ją trochę psuje. Można co prawda tymi kolorami trochę się pobawić i dopasować je według własnych pięknych, ślicznych niebieskich oczek, natomiast ja się nie bawiłem, zobaczyłem, że faktycznie jest taka funkcjonalność, więc jeżeli kogoś mierzi ta oprawa niczym Sin City, można sobie to także dopasować. Tymczasem idziemy w kimę. Noc. <laughs> Dziękuję, wietrze. <laughs> Noc, jak to bywa w życiu, następuje po tym, jak przywalimy w dzwona. Eee, I jesteśmy w nocy. Od razu można zauważyć, że gra <laughs> zmieniła swoje oblicze, a sama noc jest dość martwym bytem. Nie ma wiatru, głosy natury zniknęły. W ogóle głosy w tej grze są zrealizowane pierwsza klasa. Strasznie mi się podoba realizacja strony dźwiękowej. Zresztą strona graficzna też jest pełna swojego uroku. Nie jest to coś, co widzimy na co dzień.
O, ale słyszę głosy z oddali, w związku z, tam, w związku z tym podążam właśnie tam. Nocą charakter rozgrywki, no, zmienia się, tak jak mówiłem wcześniej. Wow! Jak widzicie, no zombie konkwistadorzy ustąpili miejsca tutaj szkieletom, którzy rzucają do nas piszczelami. O, właśnie ten chciał tutaj mnie poczęstować swoją kością. Walczymy z nimi gibko i ten element skradania w nocy raczej nie istnieje. Bardziej opiera się tutaj właśnie na elemencie akcji. Jest tutaj dość dużo strzelania do hordy przeciwników, którzy występują w losowych miejscach. Dobra. Uff. Ach, się zlękłem. Tak jak mówię, no ja jestem zachwycony akurat oprawą, oprawą e, wizualną, <laughs> dźwiękową. Jest naprawdę fajnie to zrobione. Wspomniane duchy, wspomniane linie dialogowe. Czemu zabiłem kapitana? Dzicy, czemu go obwiniają? Przecież nigdy nie dotknął dziewczyny. Sekrety. Mm, sekrety. Czy ten nóż jest ta pochwa? Bo znalazłem pochwę na nóż jest twoja, tak to twoja. Zabiłem, zabiłeś indyjskie dziecko. A, widzicie. Zgwałciłeś ją. Oboje, ja i Samuel. Pamiętam, że Dziki pokazał mi palec ze swoim pierścionkiem. <laughs> To, to był a, kap, pierścień kapitana, dlatego zapytałem go, dlaczego zabił i powiedział, że w zemście, że w akcie zemsty za swoją siostrę. Nigdy nie powiedziałem, że kapitan go nigdy jej nie dotknął. To byłem ja. Następną rzeczą, którą wiedziałem, było to, że byłem na ziemi i on zadawał mi ti, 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 ciosy nożem. No byłoby tyle, jeśli chodzi o Betrayer. Tak naprawdę teraz będę szedł do kolejnego postaci, odbierał, kole- czytał kolejne rozmowy i rozwikływał kolejne sekrety. Osobiście rozgrywka podeszła mi, nawet mi się podoba. Nie jest to coś, z czym stykamy się na co dzień, bo nie jest to typowy shooter, nie jest to typowy survival horror, tak naprawdę też nie. No bo nie ma tutaj jakichś elementów craftingu, jest bardzo mało tego R P G, bo to zaledwie kilka przedmiotów na krzyż, które zbieramy. O, w ogóle czuję się taki utumaniony teraz od tego dźwięku. Jest to zaledwie kilka przedmiotów na krzyż, natomiast to gra całkiem, całkiem potrafi wciągnąć. Nietuzinkowy design audiowizualny, bardzo fajnie się to sprawdza. O, to to flaga, Boże, już myślałem, że jakaś Godzilla. Pani w czerwieni. No kto nie lubi pani w czerwieni? W dzień już nie mam nic do roboty, pozostało rozwiązanie zagadek właśnie w nocy. Ja z chęcią wsiąknę w tą grę, ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, no spodobało mi się, nie jest, nie wyrywa z kapci, co prawda, ale jak się do niej przysiądzie, można zapałać do niej głębszym uczuciem i fajnie, bo nie jest to rzecz, w którą zagralibyście na co dzień. Być może, no, już i tak czujecie się zachęceni po tym, co widzieliście, ponieważ tak mniej więcej wygląda całość rozgrywki w Betrayer. Tutaj skradanka, nie zachodzenie od tyłu ze względu na <laughs> przewagę przeciwnika, tutaj ciachanie się z hordą, a do tego elementy e, stricte przygodówkowe, e, trochę takie M M O z rozwiązywaniem tajemnicy terenów, na których przebywamy. To byłoby tyle! Mówi do was Nitek w Luźne Gadki, w Luźnych Gadkach Betrayer od Black Powder Games. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie przybić piątkę pod filmikiem.
Subskrybować, jeśli chcecie być na bieżąco. I oczywiście do zobaczenia następnym razem. Dzięki za spędzony wspólnie czas. Adie!